Siostry i bracia, dzisiaj powinno być kazanie o diecie. Garnki mięsa, chleb, drób z pierwszego czytania. Refren psalmu: pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył, i wyrzuty Jezusa z Ewangelii. Szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. Nie będzie jednak o jedzeniu. Nie będzie też o tym pokarmie, który daje nam Jezus. Chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Chciałbym dzisiaj mówić o niejedzeniu. Konkretnie o poście i to rozumianym szeroko, bo post to nie tylko niejedzenie mięsa. Do czego namawiam? Do tego, by rozejrzeć się wokół po świecie, zobaczyć, jak ludzie żyją, jakie są trendy, co jest modne, co popularne i zobaczywszy to wszystko, robić wszystko odwrotnie. Tak mniej więcej potrzebne jest oczywiście wyczucie i zdrowy rozsądek, ale generalnie świat nie idzie w dobrą stronę. Świat wokół nas, niepostrzeżenie, ale już dość dawno, przestał być chrześcijański. Otacza nas pogaństwo. Celowo nie używam słowa ateizm czy niewiara, ale właśnie pogaństwo, bo najczęściej ludzie, porzucając Boga, zaczynają wierzyć w rozmaite zabobony. Od ponad roku unikam serwisów, portali informacyjnych, dobrze mi to robi, ale na użytek tego kazania odwiedziłem jeden. Co jest na samej górze, niejako pod ręką, coś, co jest najbardziej potrzebne? Reklama oczywiście, program telewizyjny, promocje i horoskopy. Czy horoskopy to zabawa? Inaczej to widzą redaktorzy owego portalu i piszą tam tak. Kiedyś astrologia była dziedziną nauki, z której zdobyczy korzystał nawet Mikołaj Kopernik. Dziś sceptycy wkładają ją do tego samego worka co wróżby. Niesłusznie. Astrologia służy do tworzenia horoskopów, wpływ planet na cechy naszego charakteru, na to, jak potoczy się nasze życie, i jak układać się będą nasze relacje z ludźmi, odczytuje się na podstawie specjalnej mapy zwanej kosmogramem. Tak piszą. Bądź zatem jak Kopernik, czytaj horoskopy. Oczywiście w poprzednim zdaniu była ironia. Jest jednak pewien pożytek z horoskopów. Jest to dobra szkoła, by coś napisać i niczego nie powiedzieć. A przy okazji, urodziłem się dwudziestego kwietnia, czyli dokładnie pod tą samą gwiazdą, co Adolf Hitler. Trendy tego świata idą ku katastrofie, katastrofie ludzkości. Źle się odżywiamy, źle śpimy, pijemy na umór, marnotrawimy czas, rozwodzimy się, nienawidzimy, skaczemy do oczu. I nic dziwnego, że pękamy, że coraz gorzej jest z naszą kondycją psychiczną. Przez ostatnie dziesięć lat podwoiła się liczba osób chorych na depresję. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku refundowane leki przeciwdepresyjne wykupiło półtora miliona Polaków. Narasta fala samobójstw, a w przypadku dzieci należy mówić nie o fali, tylko o lawinie. Posłuchajcie, w dwa tysiące dwunastym roku było wśród dzieci trzysta czterdzieści osiem prób samobójczych w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym trzecim tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery próby. Powtórzę, trzysta czterdzieści osiem, dziesięć lat później tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Prawie sześć razy więcej. W dwa tysiące dwunastym roku trzydzieści pięć udanych, w cudzysłowie oczywiście, samobójstw dzieci. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sto trzydzieści sześć dzieci w Polsce odebrało sobie życie. Powiedziało, że mają dość i wysiadają z tego świata. Chciałoby się krzyczeć: świecie, zatrzymaj się. To chyba jednak krzyk bez sensu, bo myślę, że świat się nie zatrzyma. Chyba że dopadnie go jakaś globalna katastrofa i dopiero potem przyjdzie otrzeźwienie. Jedyne, co można zrobić, to wysiąść mentalnie z tego świata. Oczywiście nie wysiąść przez samobójstwo, ale przez przejście do radykalnej kontrkultury.
I w sumie to nic nowego. W sumie chodzi o to, co święty Paweł pisał do Efezjan, co słyszeliśmy w drugim czytaniu. Pisał tak: co się tyczy poprzedniego sposobu życia, trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz, odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec człowieka nowego, stworzonego według Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Coś się musi zmienić, a raczej dużo się musi zmienić. Próbując bardzo syntetycznie opisać świat wokół, można użyć dwóch słów. Za dużo. Za dużo jedzenia, za dużo picia, za dużo informacji, za dużo wrażeń, za dużo możliwości. Wszystkiego za dużo. I nic dziwnego, że nie ogarniamy, nie mamy możliwości przyswoić tego, przetworzyć, zrozumieć, poukładać. Dosłownie przegrzewamy się i palimy na stykach. I siłą rzeczy, by przeżyć, musimy stać się otępiali i nieczuli. Ale to znowu budzi nudę i frustrację, którą trzeba zabić zwiększoną dawką wrażeń, przeżyć i emocji. Błędne koło, karuzela samozniszczenia. Recepta, lekarstwo: przyjrzeć się światu dookoła i robić co innego. Dokładnie coś innego. Trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz, odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec człowieka nowego. Pomyśl, co jesz i jak jesz. Ja wiem, że mówi to teraz człowiek z nadwagą, ale od moich rekordów spadłem czternaście kilogramów, więc mam trochę śmiałości mówić. Pomyśl o alkoholu. Pomyśl o alkoholu trzeźwo. Pomyśl o mediach społecznościowych. Nie tylko ile czasu tam tracisz, ale także zwróć uwagę na mętlik, który powstaje ci w głowie. Zwłaszcza gdy informacje stają się coraz krótsze, ale za to coraz ostrzejsze. Pomyśl o telewizji. Pomyśl o sobie, ale przede wszystkim pomyśl o swoich dzieciach, wnukach.
To, co jest nieobojętne dla starego człowieka, dojrzałego, trwale zdeformuje delikatnego młodego. Przypomnij sobie, bo chyba każdy z nas ma to doświadczenie, jakąś sytuację taką publiczną w rodzinie, gdzieś tam w sklepie, w poczekalni do lekarza, jak jakaś mama próbowała swojemu dziecku zabrać smartfon. Co się działo? Ktoś niedawno przywołał zdjęcie sprzed kilkudziesięciu lat, przedstawiające dzieci, które się bawią w piaskownicy. Tylko ta piaskownica zamiast piaskiem wypełniona była pyłem azbestowym. Zgroza i niedowierzanie. Ale tak właśnie było i kiedyś nikt się tym nie przejmował. Może za kilkadziesiąt lat zgroza i niedowierzanie będzie wtedy, kiedy ludziom pokaże się, jak na początku dwudziestego pierwszego wieku rodzice dawali dzieciom smartfony na pierwszą komunię. Porzućcie dawnego człowieka, zepsutego przez uleganie temu, co pociąga, a oszukuje i niszczy. Odnawiajcie się w waszym myśleniu, przyobleczcie nowego człowieka. Zobaczcie, świat przekonuje dużo, dużo, dużo. Kup więcej, kup więcej. Nowe, nowe, lepsze, lepsze, lepsze. A może lepiej jest zwolnić, dać trochę po hamulcach, obyć się bez tego czy owego, zjeść mniej, powiedzieć nie piję, przestać ciągle oglądać, scrollować, oznaczać, polubiać, komentować i przez to żyć coraz bardziej wirtualnie, a coraz mniej realnie. Zobaczcie, ile słyszymy słów, które nie mają absolutnie żadnego znaczenia. Czy warto im poświęcać czas? Warto poświęcać im swoją uwagę?
Więcej postu, więcej wstrzemięźliwości, więcej ciszy, więcej spokoju. Oczyścisz umysł, napełnisz się pokojem, wrócisz do równowagi. Będziesz zdrowszy, lepszy, pogodniejszy i świat ci będzie lepiej smakować. Biblia mówi: nie bierzcie wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. I można byłoby w tym momencie powiedzieć amen, ale chciałbym, by coś z tego kazania zostało nam w liturgii. Więcej ciszy. W różnych miejscach, ale może najbardziej po komunii. Jeśli trafimy na taką ciszę, to nie znaczy, że ksiądz zasnął, zagapił się czy zasłabł, ale to jest czas, by w tej ciszy spocząć, odpocząć i zacząć na nowo. Post jest potrzebny. Cisza jest potrzebna. Pokój potrzebny. Od zaraz.